Cześć, witajcie, z tej strony Suert. Jak co tydzień zapraszam na film, w którym zebrałem najciekawsze newsy ze świata gier. Znajdziecie tutaj wiadomości dotyczące najnowszych produkcji, informacje odnośnie rozszerzeń premier tygodnia, a także zapowiedzi zupełnie nowych tytułów. Zaczynamy! Sony potwierdziło datę premiery Ghost of Yotei od studia Sucker Punch, a więc twórców wysoko cenionego Ghost of Tsushima. Omawiana pozycja trafi na rynek drugiego października. Gra zmierza wyłącznie na P S pięć, choć zapewne z czasem ukaże się również na P C. Wraz z oficjalną datą premiery otrzymaliśmy nowy zwiastun, który właśnie możecie oglądać. Sony ogłosiło również, że preordery na Ghost of Yotei ruszą już drugiego maja. Gra będzie dostępna w dwóch edycjach, standardowej oraz deluxe. W droższej znajdziemy pakiet elementów kosmetycznych. Ponadto nagrodą za zamówienie gry w przedsprzedaży będzie siedem awatarów na profil PlayStation oraz dodatkowy przedmiot w grze, jakim będzie maska. Daniel Vavra, szef studia Warhorse i główny twórca serii Kingdom Come, pokłada duże nadzieje w rozwoju A I. Deweloper przyznał, że ma bardzo wiele pomysłów, które chciałby przekuć w gry, ale prawdopodobnie zabraknie mu na to czasu. Vavra opowiadał o procesie powstawania Kingdom Come Deliverance dwa oraz dalszych planach studia Warhorse w rozmowie z The Game Business. Produkcja dwójki kosztowała go ponoć wiele nerwów i odbiła się na jego zdrowiu, dlatego marzy o tym, aby tworzenie kolejnych projektów przebiegało w bardziej komfortowych warunkach. Niestety ani Daniel Vavra, ani żaden z przedstawicieli Warhorse nie zdradził, co jest w planach po Kingdom Come Deliverance dwa. Wiemy za to, że studio zamierza pracować nad dwójką do końca tego roku, a następnie zająć się kolejnym dużym projektem. W planach na najbliższe miesiące są trzy dodatki fabularne, z których pierwszy zadebiutuje już latem. Od kilku dni branża gier żyje niespodziewaną premierą gry The Elder Scrolls cztery Oblivion Remastered, czyli odświeżonej wersji klasycznej produkcji R P G z dwa tysiące szóstego roku. Studio Bethesda postanowiło jednak przy okazji przypomnieć, że pracuje również nad nową odsłoną cyklu. Miało to miejsce podczas streamu ujawniającego Oblivion Remastered. W pewnym momencie szef studia Bethesda Todd Howard zapewnił, że prace nad The Elder Scrolls sześć nadal trwają, stwierdzając, oczywiście pracujemy tutaj nad szóstym rozdziałem serii. Howard zaznaczył jednak, że na razie komunikacja studia skoncentrowana jest na Oblivion Remastered. Tym samym nie powinniśmy się szybko spodziewać konkretów odnośnie szóstej części serii. Studio Void Interactive pochwaliło się zaktualizowanymi wynikami sprzedaży Ready or Not. Taktyczna strzelanka inspirowana klasykami z serii SWAT znalazła już ponad dziewięć milionów nabywców i to tylko wśród użytkowników Steama. Możemy przypuszczać, że wzrost zainteresowania grą wywołała niedawna zapowiedź wydania na PlayStation pięć i Xboxa Series X i S. Konsolowa wersja Ready or Not ukaże się tego lata, a dokładny termin powinniśmy poznać już niebawem.
Wygląda na to, że Capcom z coraz większą chęcią zapatruje się na dodawanie do swoich produkcji polskich napisów. Kolejną grą, która niedawno otrzymała rodzimą lokalizację, jest Onimusha Warlords. Mowa konkretnie o remasterze wydanym w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Kilka dni temu produkcja otrzymała aktualizację z nowym, wyższym poziomem trudności określonym jako piekielny oraz kinową lokalizacją dla sześciu języków: koreańskiego, portugalskiego, rosyjskiego, arabskiego, hiszpańskiego i właśnie polskiego. Wydawca przyznaje przy tym, że aktualizacja ma subtelnie przypominać o tym, że już dwudziestego trzeciego maja na rynku zadebiutuje Onimusha dwa Samurai's Destiny. Z tego co już wiadomo, odświeżone wydanie dwójki zaoferuje polskie tłumaczenie już na premierę. Wydawca Nacon oficjalnie potwierdził datę premiery Robocop Rogue City Unfinished Business, a więc samodzielnego dodatku fabularnego do gry studia Teyon. Konkretny termin premiery ustalono na siedemnastego lipca. Gra zmierza na wszystkie platformy docelowe, na których dostępne jest Robocop Rogue City, czyli P C, P S pięć oraz Xbox Series X i S. Unfinished Business trafi do sprzedaży jako samodzielne rozszerzenie, co oznacza, że do zagrania nie będziemy potrzebować podstawki. Akcja dodatku rozgrywa się po wydarzeniach z Rogue City. Mieszkańcy Detroit nie mogą nacieszyć się spokojem, ponieważ ulice miasta prędko zalewają kolejni przestępcy. Dodatek wprowadzi również nowe sekwencje, w których wcielimy się w Alexa Murphy'ego z czasów przed jego przemianą w metalowego stróża prawa. Oczywiście nie zabraknie też kolejnych przeciwników oraz rodzajów uzbrojenia, które wykorzystamy w oczyszczaniu Detroit z grzechu i nieprawości. Zgodnie z wcześniejszymi podejrzeniami Bethesda zorganizowała dwudziestego drugiego kwietnia oficjalną prezentację Oblivion Remastered stworzonego przez studio Virtuos. Tego samego dnia tytuł trafił do sprzedaży na P C, P S pięć, Xboxach Series X i S, a także udostępniono go w ramach abonamentu Game Pass. Bethesda uważa odświeżoną wersję gry za wydanie ostateczne oraz list miłosny do fanów. Celem deweloperów z francuskiego studia Virtuos było zachowanie klimatu oryginału przy jednoczesnym uwspółcześnieniu gry z wykorzystaniem silnika Unreal Engine pięć. Lokacje wrogów i bohaterów zaprojektowano więc zupełnie od nowa. Odświeżeniu uległa nie tylko oprawa graficzna, ale i najważniejsze mechaniki, włącznie z interfejsem czy systemem walki i rozwoju postaci. Na potrzeby remastera nagrano też masę nowych linii dialogowych dla przedstawicieli każdej z ras. Warto zauważyć, że odświeżona wersja hitu Bethesdy cieszy się ogromną popularnością. W dzień premiery tylko na Steamie w grze zalogowanych było w jednym momencie ponad sto osiemdziesiąt dwa tysiące użytkowników. Gra znalazła się także na pierwszym miejscu listy najlepiej sprzedających się i zarabiających gier na platformie firmy Valve. Remaster Obliviona spotkał się także z ciepłym przyjęciem ze strony graczy. Recenzje na Steamie w momencie przygotowywania tego materiału były bardzo pozytywne.
dwudziestego drugiego kwietnia zadebiutowała gra Post Trauma. To survival horror inspirowany klasyką jak chociażby Silent Hill. Tytuł został stworzony przez jedną osobę działającą pod nazwą Red Souls Games. Gra nie zawiera języka polskiego. Głównym założeniem rozgrywki jest eksploracja upiornego świata, walka lub unikanie zagrażających bohaterowi potworów oraz rozwiązywanie różnorakich łamigłówek. Podobnie jak w grach z serii Silent Hill, postać zwraca uwagę na obiekty, z którymi może wejść w interakcję. Omawiany tytuł cieszy się skromnym zainteresowaniem. W szczytowym momencie dnia premiery w grze przebywało nieco ponad dwustu użytkowników platformy Steam jednocześnie. Gra zbiera w większości pozytywne opinie. Nieco lepsze noty od graczy uzyskało Steel Seed. Dzień po premierze tytuł zbierał bardzo pozytywne opinie na Steamie, z kolei średnia ocen publicystów oscyluje w okolicy sześćdziesięciu pięciu punktów na sto. Omawiany tytuł zadebiutował na rynku dwudziestego drugiego kwietnia. Platformy docelowe, na jakie trafiło Steel Seed, to P C i najnowsze konsole. Warto dodać, że mamy tutaj do czynienia z przygodową grą akcji wzbogaconą o elementy skradanki. Steel Seed roztacza przed nami ponurą wizję przyszłości, w której ludzkość doprowadziła do niemal całkowitej zagłady Ziemi. Ci, którym udało się wyjść cało z katastrofy, zamieszkali głęboko pod powierzchnią, gdzie przez tysiące lat mogli czuć się bezpiecznie. Wkrótce jednak na ludzkość zaczęło czyhać nowe zagrożenie. Gracz wciela się w bohaterkę, która chcąc zmierzyć się z niebezpieczeństwem, będzie musiała wystawić na próbę swoje własne człowieczeństwo. dwudziestego czwartego kwietnia zadebiutowało niezwykle wyczekiwane Clair Obscur Expedition trzydzieści trzy. W sieci pojawiło się oczywiście mnóstwo recenzji tego tytułu. Przypomnę tylko, że jest to debiutanckie R P G od studia Sandfall Interactive, które zachwycało graczy już na pierwszych zwiastunach. Jak się okazuje, były ku temu solidne podstawy. Gra zbiera znakomite oceny od krytyków i zapowiada się na jeden z największych hitów tego roku. W momencie przygotowywania tego materiału Clair Obscur jest jedną z najlepiej ocenianych gier tego roku z wynikiem około dziewięćdziesięciu dwóch punktów w agregatorze Metacritic. Produkcja wyprzedza takich gigantów jak Kingdom Come Deliverance dwa, Monster Hunter Wilds czy Split Fiction i walczy o pierwsze miejsce z wysoko ocenionym Blue Prince. Clair Obscur zachwyciło krytyków przede wszystkim oryginalną, pomysłową i sprawnie poprowadzoną historią. I G N zachwala nienaganną grę aktorską głównej obsady oraz unikatowy styl artystyczny, który emanuje z każdej lokacji. Za jedną z najmocniejszych stron gry podawana jest walka, która zgrabnie łączy system tur z elementami zręcznościowymi, wyraźnie inspirowanymi Sekiro Shadows Die Twice. Recenzenci wydają się jednak zgodni co do tego, że produkcja nie oferuje wiele ciekawych aktywności poza walką, przez co podróżowanie między lokacjami bywa momentami nużące. Co jednak istotne, gra jest dopracowana technicznie na każdej z platform, co w sumie wcale nie jest oczywiste w przypadku gier stworzonych na silniku Unreal Engine pięć. Na koniec dodam jeszcze, że gra zbiera bardzo pozytywne opinie na Steamie, dodatkowo cieszy się sporym zainteresowaniem. W dniu premiery w grze bawiło się blisko pięćdziesiąt dwa tysiące użytkowników platformy Valve jednocześnie, a w ciągu kilku dni od debiutu tytuł sprzedał się w ponad pięciuset tysiącach egzemplarzy.
Days Gone Remastered zadebiutowało na konsoli P S pięć w cenie dwieście dziewiętnaście złotych. Jednocześnie pecetowa edycja podstawowej gry doczekała się powiązanego z tą premierą rozszerzenia Zniszczona Droga kosztującego pięćdziesiąt złotych. D L C przynosi przede wszystkim niedostępne wcześniej warianty rozgrywki. Pierwszym z nich jest moduł Permadeath, który daje nam tylko jedno życie, a po śmierci bohatera zmusza nas do rozpoczęcia zabawy od samego początku. Drugi z nowych trybów to Horde Assault, gdzie przemierzamy otwarty świat, mierząc się z kolejnymi hordami tak zwanych świrusów, jak i z wrogo nastawionymi ludźmi. Sprawę komplikuje fakt, że im dłużej uda nam się utrzymać przy życiu, tym trudniejsi do pokonania stają się nieprzyjaciele. W miarę postępów odblokowujemy różnorodne nagrody. Oprócz dodatków kosmetycznych mowa też o postaciach, w które możemy się wcielać. Listę nowych trybów wieńczy speedrun, gdzie staramy się przejść całą grę tak szybko, jak to tylko możliwe. Wydawca Shiro Unlimited pochwalił się, że strzelanka FrostRail trafiła na listę życzeń ponad stu tysięcy użytkowników Steama. Imponujący wynik udało się osiągnąć w ciągu zaledwie kilku dni od zapowiedzi. Posiłkując się oficjalnym opisem gry, FrostRail to strzelanka z gatunku survival horroru osadzona w zamarzniętym i przesiąkniętym mrokiem świecie. Za pracę odpowiada fińskie studio Fake Fish. Założenia gry są dosyć intrygujące. Gracze trafiają do zasypanej śniegiem krainy, po której poruszają się na pokładzie lokomotywy Idenu. Potężna maszyna jest nie tylko jedynym środkiem transportu, ale i schronieniem. Aby wytrwać w obliczu rosnącego niebezpieczeństwa, konieczne będzie ulepszanie lokomotywy o nowe wagony, osłony, stanowiska rzemieślnicze czy magazyny. Zasoby, które wykorzystamy do ulepszania lokomotywy, znajdziemy daleko poza przytulnymi wagonami. W trakcie polowania na cenne surowce zmierzymy się nie tylko z upiorami, ale i nieprzyjazną pogodą. FrostRail zadebiutuje na P C w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, z początku w ramach fazy Early Access, w której będzie rozwijana przez co najmniej pełen rok. Obecnie nie jest jasne, czy gra trafi na konsolę. Kilka dni temu do sieci trafił nowy zwiastun gry RailGods of Hysterra. To przygodowa gra akcji z wyraźnie zarysowanymi elementami survivalowymi, dla której główną inspiracją była twórczość Lovecrafta. Produkcja została opracowana przez hiszpańskie studio Troglobytes Games. Tytuł powinien mieć swoją premierę już siódmego maja tego roku wyłącznie na P C-tach. W produkcję zagramy wraz z polskimi napisami. RailGods of Hysterra przenosi nas do ponurego, zdewastowanego świata, nad którym władzę przejęli wielcy przedwieczni. Mowa o istotach tak potężnych, że próba ogarnięcia ich rozumem kończy się dla zwykłego śmiertelnika popadnięciem w szaleństwo. W trakcie rozgrywki wcielamy się w śniących, którzy po wybudzeniu z krainy snów zostają powiązani z tytułowym kolejowym bogiem Rail God. Mowa o hybrydzie lokomotywy i kosmicznego stwora ciągnącej za sobą wagony i żywiącej się ciałami. Wszystko to czyni z niej mobilną i świadomą fortecę, która jednocześnie stanowi naszą jedyną szansę w walce z wielkimi przedwiecznymi.
W RailGods of Hysterra akcję oglądamy w widoku izometrycznym, czas i przestrzeń zostały wypaczone przez wielkich przedwiecznych, to też obszary, do których trafiamy, a także wyzwania, z jakimi się mierzymy, odwiedzając ostatnie przyczółki ludzkości, są generowane losowo. W omawianą pozycję można grać samemu lub w maksymalnie cztery osoby w trybie współpracy przez internet. Dodam jeszcze, że w momencie przygotowywania tego materiału na Steamie było dostępne demo owej produkcji. Studio Intima Live zapowiedziało nową grę z gatunku Souls-like. Riven Crown ma zaoferować unikalne podejście do znanej formuły, łącząc klasyczne starcia z systemem walki opartym na rozbudowanych sekwencjach ciosów. Według informacji udostępnionych przez deweloperów, Riven Crown zapewni od dwudziestu pięciu do trzydziestu pięciu godzin rozgrywki, a podczas przygody spotkamy zróżnicowanych przeciwników oraz N P C ów. Gra ma zaoferować techniczny i precyzyjny system walki, w którym kluczowe będą rytm, wyczucie czasu i dokładność. Każda broń w Riven Crown ma mieć unikalne ataki prowadzące do tak zwanych super kombosów, potężnych dwufazowych ataków kończących, wymagających perfekcyjnego opanowania sekwencji. Wynika z tego, że tytuł zaoferuje wysoki poziom trudności oraz mechaniki, z jakich znane są Souls-like'i, lecz zobaczymy także elementy przypominające bardziej gry typu slasher. Do dnia dzisiejszego nie podano daty premiery Riven Crown, wiemy natomiast, że tytuł zmierza jedynie na P C. eleven bit Studios ujawniło pierwsze informacje o nowej odsłonie serii Frostpunk zatytułowanej Frostpunk tysiąc osiemset osiemdziesiąt sześć. Okazuje się, że tytuł nie będzie bezpośrednio kontynuacją cyklu, lecz przerobioną od fundamentów wersją pierwszej części z dwa tysiące osiemnastego roku. We Frostpunk tysiąc osiemset osiemdziesiąt sześć powrócimy do skutego lodem Nowego Londynu i zawalczymy o przetrwanie garstki pozostałych przy życiu uchodźców. Projekt bazuje na historii i elementach rozgrywki pierwszej odsłony, ale został rozbudowany o nowe mechaniki, budynki i wydarzenia, których z różnych względów zabrakło w oryginale. Produkcja trafi do sprzedaży w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku, z początku wyłącznie na P C. eleven bit Studios zdecydowało się porzucić autorski silnik Liquid Engine i wzorem Frostpunk dwa przenieść projekt na Unreal Engine pięć. Jak wyjaśniono, nowa technologia pomoże w opracowaniu dodatkowych funkcji i D L C, a także w oddaniu w ręce graczy oficjalnego narzędzia moderskiego. Po sprzedaży marki Hell Let Loose firmie Team siedemnaście doszło do zmiany zespołu deweloperów tej realistycznej strzelanki. Wielu ludzi odpowiedzialnych za ten tytuł osadzony w realiach drugiej wojny światowej pracuje obecnie nad shooterem pod tytułem Hunger, który osadzony jest w zupełnie odmiennych klimatach. Studio Good Fun Corporation zademonstrowało pierwszy gameplay trailer sieciowej strzelanki P V P V E, w której, jak możecie zobaczyć, nie brakuje motywów makabry, horroru i dark fantasy. W Hunger walczymy w ujęciu kamery pierwszoosobowej, a struktura rozgrywki jest tutaj opisana jako extraction shooter z domieszką slashera oraz R P G. W grze możemy działać samodzielnie lub w grupach składających się z dwóch do trzech graczy. Motywem przewodnim jest walka z potworami zrodzonymi przez tajemniczą plagę zwaną tytułowym głodem.
Ocean Drive Studio dwa dni temu wypuściło fragmenty rozgrywki ich najnowszego tytułu God Save Birmingham. Mamy tutaj do czynienia z survivalem osadzonym w średniowiecznych realiach. Tytułowe czternastowieczne miasto Birmingham i okoliczne wsie są pustoszone przez dziwną plagę, która zamienia ludzi w zombie. W efekcie dochodzi do apokalipsy, a my musimy się wcielić w jednego z nielicznych ocalałych. Eksplorując okolicę przyjdzie nam szukać zapasów, narzędzi, broni, jedzenia, wody i schronienia. Walka z monstrami będzie ostatecznością. Żeby jej uniknąć, należy blokować drzwi meblami, skakać przez płoty i tym podobne. God Save Birmingham trafi do wczesnego dostępu na P C wkrótce i na początek zaoferuje mniej więcej jedną czwartą otwartych terenów, jakie pojawią się w pełnej wersji gry, która wyjdzie również na P S pięć i Xboxy Series X i S. Twórcy zapewniają, że gra pozwoli liznąć nieco historii obszaru, w którym osadzono jej akcję. Niestety omówiony tytuł nie oferuje języka polskiego. I to tyle na dziś. Pozostaje jeszcze zaprosić na kanał, na którym znajdziecie mnóstwo informacji ze świata gier. Zachęcam do subskrypcji, dzięki czemu będziecie na bieżąco. Istnieje też możliwość finansowego wsparcia kanału, co zawsze jest mile widziane. A teraz żegnam się z wami gorąco. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!